Dzień dobry na kanale Dwa Ziomki. Dziś mamy dla was odjazdową recenzję pada do gry. Gry w warcaby. W kartonie mamy masę kartonowego szmelcu, przez którego musimy się przedrzeć, zanim zagramy na naszym padzie. Mamy tu również kartkę z danymi na temat galaretki ze zgniłego rekina. Sam pad wygląda jak gówno, ale oferuje nam podobno masę funkcji, z których i tak nikt nie korzysta, więc bez pieprzenia przejdźmy do crash testu tego gówna. Jak widać, pad jest w dość złym stanie, co według mnie jest niedopuszczalne, patrząc na ile kosztował, ale za to użycie krzesła pozwoliło dojrzeć nam, co ma w sobie to gówno. Jest tam pełno jeszcze więcej niepotrzebnego szmelcu, który spokojnie możemy wypierdzielić w krzaki.